Cześć moje kochane buziaczki, witam Was dzisiaj w jakże walentynkowym odcinku. <laughs> Mam nadzieję, że walentynki będą dla Was czymś wspaniałym. Jeśli nie, zawsze jest dzień singla. <laughs> A będziemy sobie dzisiaj mówić o przybranej córce Erosa, C A Cupid. Tak, dzisiaj rozpakujemy sobie tą em, piękną dziewczynkę. Opowiem o niej chwilę i... No i co? No i zaczynamy. Pudełko prezentuje się w ten sposób. Oczywiście jest trochę porysowane i tak dalej, bo już jest stare. Po prostu. Ok, więc kilka słów o tej lalce. Jest to przybrana córka Erosa. Uczęszcza do Monster High, ale przechodzi sobie przez magiczne lustro pomiędzy Monster High i Ever After High. Obecnie przebywa w tej drugiej. Em, tutaj co do wieku. Jest tak stara jak miłość nastolatków. Hmm. Bleh. <laughs> Nie, dobra, to jest akurat super słodkie. Mm. No i tak, z jej historii wynika, że została znaleziona ym, pod świątynią Erosa, który ją zaadoptował, ponieważ Cupid nie jest boginką, tylko jest żywiołakiem. Dlatego jej nietypowy wygląd z białą skórą i czarnymi kończynami. Dobra, otwórzmy tą piękność. Jezu, jestem taka zadowolona! Oczywiście jak to do lalek Monster High odpakujemy ją delikatnie, żeby potem było można ją wsadzić do pudełka. W ogóle jeszcze chwila co do pudełka. Czy ktoś ma podobną wersję Cupid? Ponieważ jedyną, którą kojarzyłam wersję pudełka, to jest pudełka, pudełko z słodkie tysiąc sześćset na urodziny. A to wygląda jak taki basic box do podstawy, więc wydaje mi się, że to nie jest podróbka, wszystko się zgadza, numery seryjne i tak dalej. No na pewno to nie jest podróbka, ale, ale zdziwiło mnie to opakowanie, kiedy ona do mnie przyszła. Okej, tak się prezentuje lalka bez pierwszej wierzchniej warstwy. Już mogę powiedzieć, że... Znaczy, no, no zwykła Monster High'a. Najbardziej e, urzekają mnie jej włosy i usteczka, bo są takie... takie tylko do tej lalki, co jest no, no urocze. W ogóle najgorsze jest to, że wszystkie lalki miały jakieś swoje release, tam wiecie, jakieś wypuszczenia typu e, Gloom Beach, wszystkie jakieś serie. Ona taka biedna tylko w tej jednej serii. Szkoda, bo lalka ma naprawdę dobry potencjał. O, i ma różowy stojak! Jak uroczo! Dobra, stojak udało się wyciągnąć. Oczywiście pamiętnik. Oczywiście cały po angielsku. Tak się prezentuje pamiętnik. Każdy chyba wie, jak te pamiętniki z Monster High wyglądały.
Jeżeli ktoś będzie chciał przeczytać, to zostawiam, żebyście mogli sobie zatrzymać. Dobra, odepnijmy tą piękność. Dzisiaj zaczniemy sobie od końca i omówimy akcesoria jako pierwsze. Tak, torebka prezentuje się jak widzicie. Tutaj widać jakieś ubrudzenia, ale to nieważne. Torebka jest otwierana, można coś do środka włożyć, więc to jest na plus. Urocza. Bardzo dobrze zabezpieczona. <gasps> Ma pierścionek! Znaczy taki kastecik. Dobra, wybacz Cupid, nie chciałam. Dobra, włosy... A, nie przetrwały trzymania w pudełku. Są rozdziabdziane. Ale to w... trzeba będzie naprawić, po prostu. Jeju, lalka jest tak biała, że mi kamera jej nie łapie w niektórych momentach. Ym, dobra, zacznijmy od włosów. Więc włosy, tak jak widzicie, jest piękna, zżelowana grzywka. Tu miały być takie, wiecie, podpięte loki, ale jej włosy nie przetrwały pudełka, wszystko się zniszczyło. Więc naszykujcie się, że jeżeli będziecie mieli y, możliwość zamówienia Cupid w pudełku, a, no będzie trzeba popracować z tymi włosami. Oczywiście też nie wiem, czy to jest wada produkcyjna, ale odkształciło jej się serduszko, ponieważ powinno być coś takiego, a jest po prostu zwykłe kółeczko z warkoczyków, nad tym też będzie trzeba popracować. Dobra, idziemy od góry do dołu. Jest tak buźka lalki. No jest urocza, tak bardzo podobają mi się takie bordowe brwi. To naprawdę fajnie współgra z jej twarzą. W ogóle ten pastelowo-niebiesko-różowy makijaż, no i śliczny. I ona zamiast tych takich białek w oczach, ojeju, ona ma serduszka w oczach! Piękna jest! W ogóle też bardzo mi się podoba to, że jej usta nie są pomalowane całe, tylko są zostawione takie małe serduszka. Takie, takie mini, mini, mini małe usteczka. Oczywiście piękne kolczyki, strzała, łuk. No i sukienka. Top jest zrobiony z materiału, którego ja osobiście sama nie lubię. To jest taki, wiecie, powplatany brokatowa nić. Oczywiście mamy sukienkę. Jest w miarę przyjemny materiał z falbanką pod spodem. Oczywiście przepiękne wzory na sukience, serduszka z łukami Kupidyna. Ręce. O tak, tak jak mówiłam, tutaj mamy taki kasteciko pierścionek. Piękny. Oczywiście różowa bransoletka. Tutaj będzie lepiej widać na rączce bez bransoletki. Jej rączki mają takie piękne ym, koronki, co jest genialne, tak jakby to przejście z czarnego do białego. No jest śliczne i jak ona zrobi tak, No to wygląda tak pięknie w połączeniu z jej białą twarzą, to jest genialne, jestem zakochana w tej lalce, naprawdę. To jest moja walentynka. I przechodzimy do skrzydełek. Tak jak widzicie, nie jestem z tego zadowolona, bo widać tutaj ucięcia yy, z plastiku. Ale zobaczcie tył. Tył jest genialny, tutaj jest po prostu ludzki kręgosłup. Ja po prostu uwielbiam Monster High za takie właśnie detale. Uwielbiam. Przejdźmy do nóg i butów. Oczywiście też widzimy czarne kończyny z białą koronką i oczywiście buty. Buty są super. To są serduszka, tu jest jako obcas jest łuk. Ja sama mogłabym takie szpile nosić, tylko nie wiem, czy bym sobie nie połamała nóg. Dobra, wpakujmy cię na stojak. Dobra, torebeczka. No ja uważam, że Cupid w ogóle jest przepiękna, nad włosami sobie popracujemy, ale to spokojnie. Jeszcze szykuję dla Was filmik, gdzie będę pokazywała, jak odratować sklejone włosy lal lalce. Tak, o! <laughs> Ja ogólnie uwielbiam lalki Monster High, o wiele bardziej podoba mi się wersja Cupid w tym uniwersum, niż jakbyśmy mieli przeskakiwać w Ever After High. Tak jakby, wiecie, tu Wam wstawię porównanie. Jakby ja w ogóle, seria Ever After High w ogóle mi nie podeszła, tak jakby bardzo nie podobają mi się te ich pyzate buzie. Proszę nie każcie mi przewijać, zapomniałam wspomnieć o artykulacji. No ale chyba każdy wie, jak działają lalki Monster High, przepraszam. Osobiście oceniam ją tak osiem na dziesięć ze względu na to, że jest bardzo unikalna, ponieważ jest to jedyne wydanie tej lalki. I w ogóle design jest taka super urocza, słodka, taka... Na siłę ją wciśniemy, o. Dobra. <laughs> Udało się. Więc, yy, ale już po? Tak szybko? No jakoś bardzo szybko nam to zleciało. Super szybko się dzisiaj uwinęliśmy. No ale tak. Yy, moi drodzy kochani, jeszcze raz życzę Wam wspaniałych walentynek, wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że spędzicie je fajnie z ukochaną osobą. Do tego um, prosiłabym o lajka, subskrypcję, ponieważ to bardzo motywuje. Poza tym jestem super wdzięczna, że jest Was już aż tyle, sto dwadzieścia osób. To niby niedużo, ale jakby każdy z Was przyszedł tu i zajrzał mi za ramię, co robię, to byłabym w niemałym szoku. Więc dzięki wielkie, że jesteście. Buziaki.